Ja już przyjechałam do Kariny i...
Czekaj, wezmę to.
Aha.
Bo psuje nam to trochę.
Ja pierdolę. Dobra.
Kur...
Dzień dobry wszystkim, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj nagramy film na temat diety Julii Wieniawy, a mianowicie ona stosuje dietę IF, jest to inaczej mówiąc po polsku e, post przerwany. Jej okienko żywieniowe zaczyna się dopiero o godzinie 13, a ja właśnie będę jechała na siłownię, <laughs> na czczo. Jestem już po treningu i chciałabym powiedzieć, że jestem już głodna. Jeżeli chodzi o trening, to wszedł mi tak, wiecie, mogłabym zrobić lepszy. Myślę, że jakbym zjadła śniadanie, to miałabym pompę. Przyjechałam do Kariny i nadal nic nie jadłyśmy. Kupiłyśmy sobie super soczki, świeżo wyciskane jakieś, tak?
Jest już 13 godzina, więc w sumie y, ju...
No już powinnyśmy jeść.
okno żywie... żywieniowe się otwiera, możemy teraz zjeść i no właśnie mamy te soczki, bo ja przeglądałam sobie wywiad Julii i ona, to był w sumie wywiad przez trzech lat, ale mówiła, że pije właśnie takie soki.
So-
Właśnie nie podjadam, tylko mam soki warzywne.
Okej, czyli tak naprawdę do, dobijasz sobie kalorii.
Tak.
Właśnie takie soki często.
soczki.
Także też wzięłyśmy, no bo on e, nie ma laktozy, nie ma glutenu.
No nie ma niczego.
Bo e, Julia w wywiadzie, e, o którym sobie było dość głośno, mówiła, że e, nie je e, glutenu, znaczy ogranicza chyba, z tego co zrozumiałam.
Soi też nie ma. Ograniczam.
Laktozy nie je, bo ma nietolerancję na nią.
Ja jestem uczulona na laktozę i nie sprawdziłam tego jeszcze przez badania, w sensie badania na celiakię, ale ja jestem przekonana, że jestem uczulona na gluten, ponieważ zawsze jak zjem gluten, to po pierwsze puchnę, a to jest związane z moją niedoczynnością tarczycy, e, a po drugie robią mi się jakieś takie, mm, e, jakieś takie plamki na skórze.
E, I soja jest zła według niej, e, także
I soi. No. Także tak.
Także my też jej nie zjemy, bo mamy dzisiaj jeść tak jak ona. Ale soja wcale nie jest zła. I może na koniec jakby trochę poruszę temat tego, co ona tam mówiła w tym wywiadzie.
Później powiesz najwyżej. Bo ty też gadałaś mi o tej niedoczynności, nie? Tarczycy.
Tak, tak, tak. No, więc teraz sobie wypijemy soczki, idziemy do sklepu, kupić sobie jeszcze tam coś.
No.
I
No i ogólnie będziemy miały dwa takie większe posiłki, nie? I jeszcze coś sobie może tam przekąsimy, zobaczymy jak to tam wyjdzie.
tak, i taką przekąskę, bo ona ma trzy posiłki w swoim dniu,
Dieta intermittent fasting, czyli jem trzy razy dziennie, nie pięć.
w tych ośmiu godzinach, także my też tak zrobimy.
I no, dobra.
No. Jestem serio bez sił, bo jestem głodna.
Ja też jestem bez sił, trening był średni, bo ja już wiem, że trening bez śniadania to jest u mnie taki średni trening, także no.
No. Ja tak samo. Dobra, także wypijemy sobie te cudowne soczki.
Tak, zdróweczko.
No. Witamy Was z naszym super obiadkiem.
O 13 piłyśmy te soki. Teraz mamy w sumie pierwszy taki posiłek konkretny, a jest godzina 15.
15 chyba. Szok.
Mamy batata pieczonego, marchewkę gotowaną i jajeczka sadzone. Także ale według, chyba według Julii by było spoko. I mamy tutaj łącznie, bo w tym jakby oknie żywieniowym musimy zjeść określoną ilość kalorii, którą sobie ustaliłyśmy. Ja tu przyjęłam te 1600, no bo Julia w jednym z wywiadzie sprzed trzech lat mówiła, że je jakoś 1500
1500 to jest mało.
Mhm.
plus tam jakieś soki sobie popija.
No, ale soki sobie popija, a widzisz, jeden sok, co wypiłyśmy ma 200 kalorii, nie?
No i właśnie nie wiem. Więc nie wiem, jaką ma taką określoną końcową ilość kalorii, no ale my przyjęliśmy 1600, bo ja jestem na redukcji i tyle jem, więc sobie tyle dałyśmy.
No.
Tam jest około 700, 700 kalorii w tym naszym obiadku.
Sobie tam w ogóle nie wliczaj, no. Taki sobie obiadek, a jest dość spory ten obiadek. Mm.
I ja właśnie nie wiem, bo przez to, że nie jadłam tyle godzin,
To teraz nie jesteś w stanie raczej tego zjeść, prawda?
właśnie nie wiem, czy będę w stanie to zjeść.
Bo ci się skurczył żołądek. Ogólnie powiemy, co my jemy, bo jak my jemy.
No właśnie.
Ja ogólnie u mnie jest prosta sprawa. Ja jem wszystko, tylko byleby zmieścić się w kaloriach. I nieważne, czy ja zjem maka, wszystko wpisuję sobie w fitatu, nie?
No, ja w sumie tak samo.
No i tak, tak działa to. I to jest wszystko. Nie, nie, nie wiem, dla mnie ta dieta byłaby bez sensu, bo ja różnie też wstaję.
W sensie, no to jest wymagające, raczej trzeba mieć mniej więcej taki sam układ każdego dnia.
Tak. Czas i cierpliwość do tego też.
Bardziej jakby na przykład też poszczególne dni się bardzo różnią, no to też to przesuwanie ciągłe tych godzin jest też bez sensu, no bo w końcu ten nasz post w ogóle będzie się tak przesuwał, że, że nie będzie tego postu, po prostu jest to ciężkie do zrealizowania w niektórych przypadkach.
No. Że nie będzie tego.
Więc jeżeli ja bym miała być na takim intermittent fasting, to po prostu bym musiała mieć inne godziny, tak jak Ci mówiłam wtedy, że inne godziny, że po prostu okno od rana do tam na przykład 17, ale też wtedy mamy taki problem, że jeżeli jest jakiś grill czy coś, no to wtedy albo wtedy odpuszczacie i już nie macie tego postu i wtedy w sumie przypada Wam jakby ten post, albo musicie się katować i w sumie jesteście ze znajomymi i wy musicie odmawiać wszystkiego, no bo nie możecie, bo wasze okno się skończyło.
Zobaczymy. Mhm. Dokładnie. Wypadnie grill czy coś, spotkanie, no. Mhm. Dobra, wiecie co, my na razie zjemy sobie to, co tutaj mamy, bo nie jadłyśmy od rana i jesteśmy tak głodne i...
Damy sobie trochę o tym diecie i tyle. No, a teraz jemy i, i tak.
My poszłyśmy sobie na rowerki i zahaczyłyśmy o sklep, kupiłyśmy sobie jakieś sorbetowe lodziki bez, bez laktozy, bez wszystkiego.
Bez laktozy, bez niczego, same owocki, woda, cukier.
Tak.
Julia Wieniawa ma dużo aktywności w ciągu dnia, więc rano, tak, więc rano miałam siłownię, Karina też miała siłowy trening.
Więc nawijamy.
Eee, kroki też już trochę zrobiłam, Karina też i teraz jesteśmy na rowerze jak Julia Wieniawa.
No, aktywność jak Julia. Chyba, mam nadzieję.
No.
No, ile przejechałyśmy już?
7 km jakoś.
A jeszcze trochę przed nami. Tak, bo tego nie wliczamy, bo to jest jakby jak ten sok.
No tak.
W sensie, co ona nie wliczała też do posiłku, więc my też nie wliczymy.
No, coś takiego. Bo to ma z jakieś 60 kalorii tam max.
40.
40, jeszcze lepiej. Jedziemy dalej.
No, <laughs> to wróciłyśmy z roweru, zrobiłyśmy sobie kolejny posiłek.
Tak.
Mamy jogurt naturalny bez laktozy, banan i mango. I miska szczęścia.
I naszą wspaniałą maczę, którą będę pierwszy raz w życiu pić.
I maczę, tak, bo y, Julia w wywiadzie mówiła, że pije maczę na owsianym mleku, na owsianym.
Na przykład ja zawsze piję maczet na owsianym mleku.
Dobra. I mamy na zimno z kostkami lodu, więc
Nie dobra, nie smakuje mi.
nie chciałabym tego pić, codziennie jest już 18.30, a jeszcze mamy jeść jeden posiłek. Ja tutaj jako dietetyk, mogę to powiedzieć wreszcie, dietetyk. <laughs> Chcę się odnieść do tego wywiadu. Julia mówi, że e, wiele osób e, nie toleruje laktozy, więc nie powinniśmy pić mleka e, mle, e, krowiego, ani sojowego, bo soja jest zła, bo mężczyznom mogą oni urosnąć e, piersi i tak dalej, co jest totalną nieprawdą.
Przerzuciłem się na mleko sojowe, słuchaj.
A to źle.
To źle?
Tak.
Czemu?
Bo soja jest zła. A szczególnie dla, fa- dla facetów soja ma estrogeny i hormony kobiece.
To jakie byś mi poleciła? To jakie mam kupować?
Czyli ci cycki urosną, jak będziesz pił soję.
Pić. Bo jeżeli dobrze tolerujemy soję, to możemy ją śmiało jeść. Ja na przykład nie, wyobra- nie wyobrażam sobie mojego życia bez soi, bez tofu i tak dalej, bo bym, nie wiem, chyba umarła. Jakby to, że ona tutaj e, tak demonizuje te produkty, to nie jest zbyt na miejscu. E, Też właśnie nie mam, nie jemy tutaj tej laktozy, bo Julia w innych wywiadach mówiła, że ma nietolerancję, więc rozumiem, że ona jej nie je, ale też nie każdy musi wykluczać to mleko ze swojej diety. Nie jemy glutenu, bo Julia mówiła, że go ogranicza,
Nawet gluten zaczęłam powoli jeść.
Mhm.
Oczywiście i tak go ograniczam, bo po prostu nie jest on zdrowy i, i lepiej raczej bez, ale
Mhm.
bo ma Hashimoto i tak dalej. Ale też nie każdy, kto ma Hashimoto i niedoczynność tarczycy, musi ograniczać e, gluten, na przykład Sandra, bo, ponieważ nie ma nietolerancji i nie ma celiakii, więc można śmiało przy niedoczynności jeść ten gluten i nic się złego nie dzieje. Jeżeli Julii szkodzi, to nie powinna go jeść, ale też nie ma, nie ma prawa mówić, że gluten jest zły, bo nie jest.
Tak samo soja też nie jest zła. To, że ona ją źle toleru- toleruje, że od niej puchnie, no to nie znaczy, że każdy będzie od niej puchnął. Niektórym się może wydawać, że ojejku, bo ona tak je, ona super wygląda, to że ja też na pewno przyjdę na tą dietę, na pewno też będę się super czuć, no bo ona mówi, że się świetnie czuje, że ma super energię. I potem ktoś wchodzi na taką dietę i nie czuje się super, czuje się źle, jest głodny, nieszczęśliwy i, i właśnie, i sobie pomyśli, coś ze mną nie tak, bo ona tak robi i jest wszystko super.
To byłam ja dzisiaj. No.
I wcale nie, to nie jest tak, że z tobą będzie coś nie tak, tylko po prostu ten model nie będzie dla ciebie, tak jak nie jest dla nas akurat taki, jak ona ma, że to okno 8-godzinne od godziny tam 12 czy 13 do 21.
No. Nie.
U mnie by to nie przeszło, bo ja wolę rano zjeść, ja często robię trening rano, więc potrzebuję energii rano.
No ja tak samo.
No więc my po dzisiejszym dniu wiemy, że dieta Julii nie jest dietą dla nas.
Dla nas.
Ale czy będzie dla Was, to musicie też sprawdzić, że w ogóle chcecie być na takiej diecie. Mam właśnie fita tu. Na ten moment mamy 1300 kalorii.
Dopiero.
A potrzebujemy mieć 1600-1700, więc jeszcze ten jedno posiłek byśmy spokojnie zjadły, ale ja nie wiem, czy jestem w stanie zjeść.
No. Ja też nie, nie wiem.
Bo ja się czuję już taka pełna, bo dla mnie to jest za dużo w jednym czasie. Takim oto sposobem byśmy w ogóle nie przejadły swoje kaloryki. 1300 to w ogóle dla mnie, to dla Ciebie na pewno też, to nawet nie jest e, podstawowa przemiana materii, a jedzenie poniżej podstawowej przemiany materii jest bardzo niezdrowe.
To jest za mało. Za mało, no.
Jeszcze poruszmy taki wątek, że wiele osób uważa, że intermittent fasting jest super, żeby schudnąć, ale też jeżeli my właśnie w tych 8 godzinach zjemy, bo my na przykład my zjadłyśmy mniej, ale są osoby, które zjedzą więcej w tych 8 godzinach, na przykład jeżeli by nie liczyły ani nic w stylu, to wtedy mogą przejeść te kalorie i, i tak nie schudną, bo te godziny nie są jako, jakoś, to nie jest jakaś magiczna metoda, że, która pozwala schudnąć, tylko cały czas to się opiera na tym, że musimy zjeść mniej kalorii niż potrzebujemy.
No.
A dzięki temu mogę jeść co chcę, mogę zjeść pad thaia na, wiesz, na obiad. I nic się nie dzieje, mogę zjeść pizzę.
Mhm. Mhm.
No właśnie, więc ja trochę tego nie rozumiem tego.
To jest po prostu, nie wiem, to jest zwykła dieta redukcyjna, którą sobie ustalasz według godzin. Intermittent fasting jest dietą jakaś ta inna, też trzeba trzymać się kaloryki, nie ma tutaj e, odstępstwa, nie ma żadnej magii.
Magicznego jakiegoś.
I jeżeli komuś odpowiada takie coś, po prostu lepiej się w tym czuje, jest mu łatwiej trzymać tą dietę, to jak najbardziej niech sobie dobierze godziny pod siebie, okno, jakie tam mu się podoba. To na pewno nie jest dieta dla nas.
Nie.
A laktozę, gluten i soję należy po prostu dopasować do siebie, czy masz, czy ją tolerujesz, czy nie.
Dopasować do siebie. Tak.
Wtedy ją wykluczasz, jeżeli nie tolerujesz, nie wykluczasz, jeżeli wszystko jest ok. I nikt nie ma prawa mówić, że coś jest złe, jeżeli jest złe tylko dla tej jednej osoby.
Dla tej jednej osoby.
Dajcie znać w komentarzach, kogo dietę moglibyśmy przetestować, na przykład jakiś foodbook i tak dalej, bo bardzo chętnie przetestujemy.
Śmierdzi.
Także dajcie znać i to tyle. I pa!
Pa!